Ogólnopolski Festiwal Filmów Satyrycznych Pyszadło. Śmiech to zdrowie, każdy ci to powie. Najlepsze filmy satyryczne wszechczasów.
Konie łby pospuszczać, czy konie mnie słyszą?
Ja! Chodziło oczywiście o to. Pytania są tendencyjne.
Najnowsze filmy minionego sezonu.
Ty sobie zapamiętaj, że biznes to jest show!
Ja im nie ufam. Pomoże mi ksiądz.
Ale na cmentarzu są duchy!
Nie ma żadnych duchów, kurwa, nie pierdol.
Zwołuję was wszystkich, mordeczki, na melanż! Wbijajcie grubo do mnie! Wszystkie zwierzęta u mnie w pałacu.
Kto wczoraj był na imprezie?
Alfie, nie podoba mi się to. Nie lubię pracować w niedzielę, to przynosi pecha.
Spotkania z twórcami. Wystawy. Spektakle. Koncerty. Ogólnopolski Festiwal Filmów Satyrycznych Pyszadło. Do zobaczenia w Mogilnie.